Dzień dobry kochani, no hejka na moim kanale. Zapraszam bliźnięta na czytanie tygodniowe. Drogie bliźnięta, to jest czytanie na tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czytanie ogólne, tak więc weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla tych, którzy mieli usłyszeć tego czytania. Dla wszystkich, dla singli, dla osób w związkach, w relacjach. Moi drodzy, zobaczymy, jakie wydarzenia, co słychać w nadchodzącym tygodniu. E, dziękuję Wam za lajki, subskrypcje i komentarze. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Moje drogie bliźnięta, które nie subskrybujecie jeszcze kanału, zachęcam do włączenia subskrypcji i do włączenia dzwonka. Wtedy nie tylko nie ominie Was żaden nowy film, ale tak naprawdę będziecie mieć możliwość obejrzenia filmu na czas, bo większość czytań to czytanie terminowe jednak, tak, i wpadnięcie na kanał gdzieś po czasie po prostu ważności filmu, no rzecz jasna, można przegapić to, co ważne przed czasem, albo przynajmniej w trakcie, ale nie po. Moi drodzy, zaczynamy. Patrzymy sobie, co dla bliźniąt w nadchodzącym tygodniu, co dla osób spod znaku bliźniąt. Od osiemnastego do dwudziestego czwartego września. Bliźnięta. Mhm. Okej. Co może się wydarzyć? Paź buław. Co u singli? Ósemka mieczy. Co w związkach? Sześć mieczy. Co w pracy i w finansach? Cesarzowa. I rada lub wynik? Szóstka kielichów. A w tle mamy cesarza, dziesiątkę mieczy i króla mieczy. Ale cesarz, dziesięć mieczy, król mieczy i jeszcze później po tygodniu, czyli za dwa tygodnie, kochankowie, król pentakli, siedem mieczy. Okej. No to się układa historia.
Słuchajcie, jest ciężko. Mhm. Mhm. Jest ciężko. To znaczy, decydujecie się. Część z Was decyduje się na bycie w takiej energii cesarza albo w ogóle. Ma wpływ, ma wiedzę, ma władzę, jest decyzyjny, decyzyjna i to właśnie, że macie wszystko, macie najwyższy status, przyprawia kogoś o dziesięć mieczy. To znaczy ktoś może Wam przyprawiać, słuchajcie, takie dziesięć mieczy, sprawiać Wam dużą trudność, dużą ciężkość, dlatego że może i Wy macie wszystko, ale czujecie, albo mogła dla kogoś rozpaść się jakaś relacja, zakończyć jakiś związek. Tu jest dużo cierpienia, tu jest dużo krzywdy, tu jest dużo obciążenie, tu jest duże zranienie. Ktoś mógł taki zdradzi, zranić po rozwodzie, po rozstaniu, po utracie bliskiej osoby. Może tak być, że taka osoba kogoś utraciła, tak? Znaczy to możecie być wy, ale to może być też druga osoba, która to utraciła. Ale to może być też ktoś, kto powoduje to dziesięć mieczy. No i to dziesięć mieczy w waszym, w waszej głowie, w waszych myślach mogłaby powodować taka osoba właśnie po rozwodzie. To jest w ogóle człowiek, który może pojawiać się w tej sytuacji, w, w nadchodzącym tygodniu, w jakiejś sytuacji u Was, czy to do relacji, czy to z otoczenia, czy do relacji osobistej, czy na płaszczyźnie zawodowej. No właśnie, i ta osoba może trochę wnieść, kochani, no właśnie, to jest jakby dodatkowa osoba. Dlaczego? Dlatego, że w następnym tygodniu jest miłość, są ludzie obydwoje w sobie zakochani, kochankowie, którzy jeszcze ukrywają się z relacją, ale chcą oznajmić, bo chcą dokonać wyboru. Tu jest wybór trudny, ale konieczny. Jednej z dwóch osób, bo osoba kocha. Tutaj jest znowu powrót do króla Pentakli lub stanie się takim królem Pentakli osobą, która no, jest na wysokim stanowisku, ma też wiedzę, ma też władzę, ma też doświadczenie, jest stabilna emocjonalnie, stabilna materialnie, jest bezpieczeństwo finansowe. I moi drodzy, być może mm, to mógł być też wybór sponsora do jakiegoś przedsięwzięcia. Możecie, mogliście znaleźć sponsora do przedsięwzięcia, a tymczasem ktoś manipuluje, zdradza, oszukuje, wynosi z rzeczy, robi, wykonuje pewne działania, kiedy nikt nie widzi, kiedy nikt nie patrzy. Po prostu oszukuje. Osoba bardzo zdradliwa, zakłamana, osz- która oszukuje. Może ktoś w was zainwestował, albo wy w kogoś zainwestowaliście, a ktoś po prostu okrada was z tego. To przysporzyło dużo cierpienia.
Zdrada, oszczerstwa, plotki, obmowy. Trzy buławy, y, które mówią o odzyskaniu stabilizacji po tym wszystkim. I wychodzi słońce, ale to tak bardzo daleko, za trzy cztery tygodnie. Wychodzi słońce, czyli sytuacja no, spełnienia marzeń, spełnienia pragnień. Najszczęśliwsza karta. Wszystko dobrze się dzieje. A kto był tym złodziejem? Oszczercą, kłamcą, manipulantem? Zaraz się okaże. Kto was okradł z czegoś albo z uczuć, czy z resztek czegokolwiek. Moi drodzy, paź buław w centrum wydarzeń. No to oznacza nowe znajomości, nowe otoczenie, nowe wiadomości, przekazywanie lub ich otrzymywanie, ale też aktywne spędzanie czasu wolnego. Czas naprawdę wypełniony tworzeniem czegoś zupełnie nowego. Tu może być też jakieś nowe uczucie, nowa relacja, nowy związek, w ogóle właśnie coś nowego. Czas, w którym jest możliwość przeżycia czegoś wyjątkowego, czegoś ekscytującego. No mogą się pojawić niezwykle interesujące możliwości i ciekawe spotkania. To na pewno tak. To na pewno tak. Nowe propozycje, ważne zadania. Wiecie co? Mocno u kogoś awans albo stanowisko, nowe stanowisko albo awans, nowy klient, nowe zlecenia. To jest takie realizowanie zadań poza tymi dotychczasowymi, poza dotychczasowymi obowiązkami, poza dotychczasowym zakresem odpowiedzialności i działania. Także bardzo dobry czas pod względem finansowym i może tu być zwrot inwestycji. Tu może być jakaś dobra inwestycja, gdzie tam właśnie w tle był ten sponsor, była ta inwestycja. No i mogą być tego efekty i plony. Ale co więcej, tu są też, kochani, perspektywy dosyć mówiące o jakiejś zupełnie zapowiedzi takiej nowej, ekscytującej znajomości, ale możecie też poszukiwać wy nowych wrażeń i przez to właśnie kogoś poznać. Moi drodzy, to może być nowy związek. Dla singli to może być tym bardziej nowy związek, nowa relacja. Poznanie takiej osoby o wysokim temperamencie. Jeszcze co by można tutaj dodać? W każdym razie mogą do Was przyjść jakieś dobre wiadomości i to długo oczekiwane wiadomości od jakiejś osoby. Możecie dostać zgodę na realizację pewnego pomysłu, zapytania, które składaliście. Możecie, moi drodzy, Eee, możecie w nadchodzącym tygodniu opierać swoje życie na uczciwości, toczyć taką otwartą grę, mieć bezpośredniość intencji, deklaracji, jasnych intencji, jasnych deklaracji. Tu jest aktywność. Tu możecie właśnie otrzymać taką wiadomość, tak dobrą wieść, która wprawi w ruch niektóre wasze sprawy i was wprawi w ruch. Wydarzenia zmieniają się na lepsze, więc miejmy nadzieję, że tak jest. Przypływ inspiracji, motywacji do tworzenia czegoś, do pójścia naprzód, naprzód. No więc fajnie, no ale tutaj też jest poszukiwanie przygód, więc to poszukiwanie może spowodować znalezienie osoby do relacji, do uczucia, do romansu. Tu jest przede wszystkim zwycięstwo prawdy nad kłamstwem. To tak a propos tego, co było w tle wcześniej. Wiecie, tu jest ten płonący ogień, ten żar, jakieś pożądanie, jakaś namiętność, pewna pasja do czegoś lub kogoś, do czegoś, czyli do jakiejś pracy lub do kogoś, do osoby. I Paź Buław patronuje tym osobom, które nieustannie poszukują siebie, którzy są gotowi do rozwoju też w swoim biznesie, tak, w swojej firmie. A w każdym razie, moi drodzy, tu może pojawić się, tak jak mówię, jakieś otwarte rozpoznanie, może nawet uczuć. Zechcecie zachować jakieś dawne zainteresowania, no właśnie, może do flirtowania, do romansowania, może właśnie do poznawania nowych ludzi, do wchodzenia w przygody, do podejmowania wyzwań różnych. Tu jest pasja, może być pasja do obecnie poznanej osoby, do romansu, do ogólnie, do miłości też. Co u singli? U singli mamy... Czy coś jeszcze? Myślę, że u singli osiem buła, osiem mieczy mówi, moi drodzy, przede wszystkim o ograniczeniach, które sami sobie narzucacie, dlatego że chyba siedzicie w jakiejś przeszłości, chyba wolicie trochę być na dystans, zablokowani i emocjonalnie, i tak fizycznie. Wolicie chyba siedzieć w przeszłości i czekać lub liczyć na to, że ktoś wróci do waszego życia, albo że wy do kogoś wrócicie, jeśli to od was zależy. No bo trochę single nie mają w nadchodzącym tygodniu ochoty na nowe relacje, na nowe znajomości i wolą posiedzieć w złotej klatce, mieć nie wiadomo jakie wyobrażenia. Możecie być też wobec nowych osób, czy takich właśnie przygód i wyzwań dosyć stronniczy, dosyć uprzedzeni i tak sami siebie możecie więzić, moi drodzy.
Nie wiem, czy zechcecie się uwolnić z tych kajdan, z tych więzów, czy zechcecie wyjść do ludzi, czy nie, bo część z Was zapewne nie zechce stawić czoła tej sytuacji i będzie pogrążona w swoich myślach, w swoich wyobrażeniach. Będzie widziała nadal sprawy ze swojej perspektywy. Chyba że czujecie się ograniczani i osaczani przez kogoś. No ale przez kogo? Kto nie dałby Wam zrobić ruchu naprzód? To już sami wy, wy wiecie najlepiej. E, moi drodzy, tu macie sporo blokad, e, też może związanych jakiś z niemocą seksualną, więc może dlatego nie chcecie wchodzić w jakąś nową znajomość, nie chcecie wejść w jakąś nową relację. Czujecie pewną bezsilność, jesteście po prostu trochę zahamowani wewnętrznie, nie bardzo będziecie się otwierać w nadchodzącym tygodniu. Może w związku z jakimiś nieporozumieniami, które chcecie najpierw wyjaśnić, żeby faktycznie jakąś przeszłość, jakieś doświadczenia zamknąć, albo po prostu wyjaśnić w nadziei na to, że będzie szansa na powrót, dlatego że wy jesteście zbyt przywiązani albo do kogoś, albo do czegoś nadal. I tu są problemy z wyrażaniem jakichś uczuć do nowych osób, do nowo poznanych osób, do nowych relacji, do ich tworzenia. Dlatego macie póki co uprzedzenie do tych nowości, uprzedzenie do zmian też. No więc tutaj na większe zmiany u singli raczej z powodu waszych, tak, zahamowań i waszych blokad, no nie ma co liczyć. Natomiast yy, ewentualnie ktoś się, kochani, tak troszeczkę blokuje, bo być może ktoś jest w jakiś sposób zastraszany z was i zdezorientowany trochę przez osobę może, od której odeszliście. Jeżeli to dla kogoś ktoś powinien to usłyszeć, no to jeśli tak jest, to czas to przerwać, moi drodzy, bo to nie jest zdrowa sytuacja ani dla was, ani dla drugiej strony. Tym bardziej, jeżeli ktoś to robi wbrew wam. No więc to już w ogóle raczej wbrew wam wygląda na to. Więc wychodźcie z tej energii i jeśli to nie jest wasza energia i to nie jest wasza przyczyna, jeżeli to sami sobie nie robicie, to nie pozwólcie, aby ktoś wam to robił. W relacjach i w związkach jest sześć mieczy. Sześć mieczy, moi drodzy, mówi o tym, że wybraliście jakąś drogę, którą zmierzacie, w której jest postęp świadomy, powolny, ciągły, świadomy i powolny. I moi drodzy, ostrożnie idziecie do przodu, tak powoli, żeby się nie skaleczyć. Jesteście, moi drodzy, przy tym dyplomatyczni, ale i przebiegli. Szóstka mieczy jest zapowiedzią dużych zmian w waszym życiu. I te zmiany mogą dotyczyć, drogie bliźnięta, dosłownie wszystkiego. Mogą dotyczyć nowego domu, nowej pracy, nowych relacji, czy też nowego ja. Tak więc Będzie dla Was w nadchodzącym tygodniu lepsze to, co powolne, ostrożne i dyskretne. Czyli lepsze będzie, o wiele lepsze będzie takie powolne, ostrożne i dyskretne działanie od jakiegoś ekstra szybkiego ruchu naprzód, od spalenia się w czymś, tak? W każdym razie zachowujecie spokój, nie ulegacie gwałtownym nastrojom, potraficie spokojnie zadbać też o swoją podświadomość w nadchodzącym tygodniu. Słuchajcie, sześć mieczy pokazuje relacje, związki na odległość. Jakiś związek, jakąś relację na odległość z kimś w przyszłym tygodniu. Jesteście gotowi na stworzenie relacji, na stworzenie związku, bo relacje i znajomości tu mogą być. To jest karta dla związkowców i dla osób w relacji, więc wynika z tego, że jesteście w jakiejś relacji i być może jesteście gotowi na stworzenie związku bez oglądania się na jakieś bolesne doświadczenia. Będziecie przełamywać schematy, będziecie zapraszać do swojego życia nowe możliwości, z nowych możliwości będziecie korzystać. Zechcecie, być może ktoś z Was zechce zorganizować jakąś mm, ucieczkę przed problemami. To może być nawet opuszczanie domu w środku nocy z tym, co najważniejsze, z osobą czy z osobami najważniejszymi, z dobytkiem najważniejszym. To mogą być takie decyzje, które spowodują ucieczkę przed jakimś problemem po prostu. Zmianę miejsca zamieszkania też możliwe, rzadziej, ale możliwe. Co jeszcze? Słuchajcie, szukacie jakiejś nowej drogi, jakiejś nowej możliwości. To jest też czas podjęcia ważnej decyzji w waszym życiu. Być może, aby podjąć tą ważną decyzję, będziecie potrzebowali udać się w pewną podróż w sensie duchowym lub fizycznym. Tu może chodzić o przekraczanie granic. Być może będzie chodziło o przekroczenie pewnej granicy, albo w sensie duchowym, albo w sensie fizycznym, albo w takim i w takim. Dla jakiejś relacji. W pracy w finansach jest cesarzowa, a w pracy w finansach jest dobrobyt, jest obfitość, jest wszystko. Tu jest po prostu wszystko na najwyższym poziomie. Jest duża renton, rentowność. To może być też znajomość z taką cesarzową, to może być dosyć szybka znajomość. I ujawni się to w takiej bardzo taka, taka naturalność, naturalna miękkość, lekkość, życzliwość, czułość. No, jeżeli słuchają mężczyźni, no to jest to spotkanie z odpowiednią przyszłą partnerką. Może to być osoba i do biznesu, i do życia.
Jedno i drugie. Albo osoba bardzo motywująca, która będzie, która pomoże Wam iść naprzód i osiągać cele. Ale takie cele dla wspólnego dobra pary, tak? Czyli Was dwoje, a nie osobno. To może być też czyjaś szefowa. Ewentualnie, tak jak mówię, w paziu buław mógł być awans, zmiana stanowiska i już osiągacie najwyższy status. To może być Wasz awans równie dobrze też. Ewentualnie zwrot z inwestycji mówiący o takim projekcie, który działa, który, czy też inwestycji, która przyniosła zysk, jest rentowna, przynosi zysk, przynosi rozwój, równoważy wszystko w Waszym życiu. Ewentualnie stworzyliście nowy lub dodatkowy sposób na zarabianie pieniędzy, który działa bez Waszego udziału, czyli taki dochód pasywny. No pięknie to wygląda. Pięknie. Poprawa finansów, sukces w pracy, awans, podwyżka, satysfakcja zawodowa, umiejętne kierowanie i zarządzanie innymi, korzystne inwestycje, ogólnie dostatek, dobrobyt. Czego chcieć więcej? W radzie lub w wyniku szóstka kielichów. Szóstka kielichów radzi Wam, abyście pozostawili za sobą zmartwienia. No więc jeśli część z Was ucieka przed problemami, no to pytanie, czy uciekać, czy po prostu, no właśnie, pozostawić je za sobą, na jedno wychodzi, ale <laughs> to zależy, jakie zmartwienia, moi drodzy. Chodzi może o to, żeby otworzyć się na to, co nowe, ale no chyba nie w szóstce kielichów, bo szóstka kielichów to powrót do przeszłości, to tęsknota za tym, co przeminęło, to uczuciowość, sentymentalizm, to ucieczka w przeszłość. I tak ta ucieczka mocno, jeszcze to szóstka kielichów, to sześć mieczy jest pod tą szóstką kielichów, a tam była ucieczka przed problemami. Może faktycznie zechcecie uciec przed jakimiś problemami albo sentymentalnie do dzieciństwa, do czasów beztroski, albo faktycznie taka duża tęsknota za tym, co minęło, duża uczuciowość, duży sentymentalizm. Uciekacie może w jakąś przeszłość, wiecie, nie do końca bardzo odległość. Nie musicie uciekać do dzieciństwa, wystarczy, że uciekacie w przeszłość do jakiegoś poprzedniego związku, do poprzedniej relacji, do poprzednich znajomości. W sześciu kielichach jest wybaczenie, jest zrozumienie, jest poprawa stosunków też w rodzinie. Więc tu jest możliwy też powrót do kogoś, z kim tworzyło się kiedyś rodzinę na przykład, tak?
Ale to mogą być po prostu rodzinne spotkania, odnowienie dawnych kontaktów. No też odnowienie dawnych kontaktów mówi jednak o powrocie do przeszłości. Często sześć kielichów mówi o powrocie do bratniej duszy, o powrocie do miłości sprzed lat na przykład. A niekiedy jest to tęsknota za miłością sprzed lat. Też czasami tak jest w sześciu kielichach. Tak więc pozostawcie ze sobą zmartwienia, bo sześć kielichów tak naprawdę nie jest kartą działania, nie jest kartą aktywności. Dlatego tu jest jakiś paź, paź buław, który do tej aktywności Was pcha i namawia, a Wy jednak dyplomatycznie, ostrożnie, bo myślicie o przeszłości, myślicie, tęsknicie za jakąś przeszłością, tęsknicie za kimś z przeszłości. Albo za kontaktem z kimś, albo po prostu za tą osobą, tak? I tutaj jest to bardzo mocno związane z wszelkiego rodzaju wspomnieniami, które, w których byliście akceptowani, w których czuliście się spokojni, bezpiecznie. Czasem, moi drodzy, sześć kielichów mówi o tym, że nadszedł czas pełen wspomnień, czyli nadchodzący tydzień i może pojawić się dawno niewidziana znajoma, niewidziany znajomy. Ewentualnie możecie odnaleźć jakąś rzecz, którą uznaliście za zagubioną. Jest też taka możliwość w nadchodzącym tygodniu. Kochani, z... odnajdzie się wasza miłość, która się zgubiła. <laughs> Może tak być co dla niektórych. No co, no, takie rzeczy się zdarzają. No, dziękuję Wam, bliźnięta, i buziaki. Do następnego razu. Pa, pa.